Chciałem się z Wami podzielić jednym z moich fajniejszych doświadczeń HR-owych. Zostałem kiedyś poproszony do wzięcia udziału w projekcie, który miał zdefiniować strategię komercyjną dla regionu. I kiedy zastanawiałem się nad podjęciem tej decyzji, dostałem dokument, który opisywał założenia strategiczne. I w tym dokumencie jednym z czterech filarów, który był opisywany, był HR. Wyobrażacie sobie HR w strategii komercyjnej? No to był już miód na moje serce, tak więc oczywiście ręce w górę, jestem w projekcie. Naprawdę fantastyczne doświadczenie, ale super interakcja i dlatego głęboko wierzę w to, że razem można wypracować naprawdę świetne wyniki. Ktoś się spyta, no dobrze, ale to po co mi ten HR na etapie budowania strategii komercyjnej? Potem się tym zajmą, tak? No ale to właśnie po to, że jeżeli zmieniamy podejście do klienta, zmieniamy, nie wiem, kanały, segmentację, często zmieniają się w ogóle role sprzedażowe, czyli to, co my zawsze często myślimy naturalnie, trzeba zmienić system premiowy, tak, to jest robota do zrobienia, ale trzeba przemyśleć, czy mamy właściwych ludzi, jak nie, to co z nimi robimy? Szkolimy ich, kiedy, jak, za ile? Jeśli wdrażamy nowy kanał, potrzebujemy nowych ludzi, skąd, jak ich zdobędziemy, za ile? To są wszystko twarde biznesowe rzeczy, które trzeba mocno przemyśleć i być gotowym na wdrożenie tej strategii. Dlatego naprawdę zachęcam do pracy razem. A pewnie HR-owcy spytacie się, no tak, ale to jak tam być? To my nie musimy być zapraszani. Jeżeli my naprawdę jesteśmy blisko tego biznesu, to będziemy w tym procesie. Jak być blisko? Operujmy liczbami, starajmy się zrozumieć ten biznes. Tu wam mogę dać przykład osobisty. Ja kiedyś poprosiłem w jednej z firm, w których pracowałem, czy ja mogę wziąć udział w audytach rynku. Było wielkie zdziwienie, no po co ten HR-owiec to chce, no ale to mi pozwoliło dobrze zrozumieć istotę tej pracy, tak? To poszło nawet dalej, to już może jest szaleństwo, ale ja nawet byłem przez miesiąc przedstawicielem handlowym, tak bardzo chciałem to zrozumieć. Do tego Was zachęcam.